Roksana Węgiel zdradziła swoją wielką tajemnicę. Młoda gwiazda piosenki, która podbiła rynek muzyczny wygraną w konkursie młodzieżowej Eurowizji, wyjawiła, jaki jest sekret jej sukcesu. Okazuje się, że wielką rolę w śpiewie piosenkarki odgrywa stres. Roksana Węgiel to bez wątpienia jedno z największych młodych nazwisk rodzimego show biznesu. Młoda piosenkarka, która bezapelacyjnie zwyciężyła w trakcie konkursu młodzieżowej Eurowizji, wyjawiła, co jest jej największą motywacją w trakcie stresujących występów. Jak się okazuje, wielką rolę w życiu i twórczości Węgiel odgrywają czynniki stresogenne, które pomagają jej skupić się na występowaniu. Czy bez presji ze strony widowni gwiazda nie radziłaby sobie tak dobrze, jak dotychczas? Roksana Węgiel uwielbia występować w sytuacjach stresowych. Gwiazda, która jest właśnie na fali wznoszącej, spowodowanej swoim niesamowitym sukcesem na konkursie Eurowizji, była ostatnimi czasy gościem gali bestsellerów Empiku. Dziennikarka Wirtualnej Polski, która miała okazję przeprowadzić wywiad z młodą gwiazdą muzyki pop, zapytała, czy Węgiel nie stresuje się występowaniem przed publicznością. Przypomnijmy, że w tym roku piosenkarka miała okazję wystąpić nawet na największym telewizyjnym Sylwestrze w Polsce, czyli Sylwestrze Marzeń zrealizowanym przez telewizję publiczną. Jak się okazało, wokalistka zawsze czuje presję i tremę w związku z występowaniem publicznym przed większą publicznością, ale działa one na nią bardzo motywująco i sprawiają, że dobrze radzi sobie ze swoim repertuarem. Węgiel miała się stresować w trakcie Eurowizji to nie pierwszy raz, kiedy młoda gwiazda zwierzyła się ze swojego stresu, który ma jej towarzyszyć przy okazji występów. Po raz pierwszy opowiedziała o nim tuż po konkursie Eurowizji. Naprawdę nie da opisać tych emocji, które panowały w trakcie ogłoszenia wyników.
Teraz one trochę opadły, ale nadal dla mnie jest to coś niesamowitego. To jest przede wszystkim ogromny zaszczyt. Nie dam rady tego opisać, ale nie ma takiego przepisu na to, po prostu trzeba wyjść, zaśpiewać z całego swojego serca, najlepiej jak się potrafi i to był też mój cel. Przed występem trochę się stresowałam, ale był to taki bardzo mobilizujący stres, który mi pomaga. Na początku mi się trochę tak ręka trzęsła, jak trzymałam tego Google, pewnie dużo osób to zauważyło, ale jak już zaczęłam śpiewać, to popłynęłam, powiedziała artystka.